Hej, hej! Założę się, że kiedy pierwszy raz widzieliście Nową Nadzieję, no zakładając oczywiście, że poznawaliście filmy Star Wars w kolejności, w jakiej wychodziły, to na pewno zainteresowały was małe krasnoludki, które porywają droidy, wiozą je w ogromnym piaskoczołgu, aby potem je sprzedać. No, nie bez kozery nazwałem Jawów, bo o nich tu mowa, krasnoludkami, bo ilekroć je widzę, kojarzą mi się z tym, jak zostały przedstawione w parodii Gwiezdnych Wojen autorstwa Mela Brooksa. Mam tutaj na myśli kosmiczne jaja. Ale to tak tylko na marginesie. W każdym razie, jeśli też was zainteresowały te małe, zakapturzone istoty, które krzyczały Utini, to zapraszam na ciekawostki o Jawach. Ciekawostka numer jeden. Nie wiadomo, jak Jawowie wyglądają pod kapturem. To nadal jest jedna z tajemnic Star Wars, bo było wszak kilka hipotez. Pierwsza mówiła, że to są istoty podobne do ludzi, choć oczywiście mniejsze. W zasadzie byli to ludzie, którzy zatrzymali się na wcześniejszym etapie ewolucji. Druga hipoteza mówi, że twarze tych istot przypominały nieco szczurze lub mysie, w każdym razie gryzoniowate. Jak na razie jednak w kanonie nie wiemy, jak wyglądają jawowie bez czarnego materiału zakrywającego im twarz i bez swoich workowatych szat. W jednej z książek opisani byli tylko jako niesamowicie brzydcy, ale no nadal nie wiemy, jak wyglądają. Jak podaje oficjalna strona Star Wars, w oryginalnych Gwiezdnych Wojnach Jawowie byli grani przez lokalne i zresztą nie tylko lokalne dzieci, w tym też przez córkę producenta filmu Gary'ego Kurtza. Ciekawostka numer dwa. Jawowie śmierdzą. Dzieje się tak z prostego powodu, a w zasadzie z dwóch powodów. Po pierwsze, no raczej się nie myją, bo wychowani na rozmaitych pustynnych planetach po prostu oszczędzają wodę, bo jest to zasób zbyt cenny, aby go marnować na tak nieznaczące działania i do tego przez pokolenia przywykli. Ale jest inny, znacznie bardziej istotny powód. Otóż zapach przedstawicieli tego gatunku to także forma porozumiewania się. Nasączają swoje szaty odpowiednimi płynami, aby dodatkowo wzmocnić i zachować zapach. Wielu innych mieszkańców planet uważa Jawów za odrażających, ale zapach niesie u nich sporo informacji dodatkowych o wieku, płci, zdrowiu, nastroju czy pochodzeniu danego osobnika. Ciekawostka numer trzy. Podobno Jawowie są dalekimi kuzynami jeźdźców Tusken. Obydwa te gatunki mają wspólnego przodka, przynajmniej tak głosi adaptacja książkowa Nowej Nadziei. W dziełach legendarnych możemy znaleźć informację, że Tatooine była kiedyś tropikalną planetą, którą zamieszkiwali pokojowi Kumamgahowie.
Wynaleźli oni podróże kosmiczne i ten fakt zwrócił uwagę Rakatan. Najechali i zniewolili Kumamgatów, ale po pewnym czasie niewolnicy się zbuntowali. Rakatanie w odpowiedzi na ten bunt zbombardowali planetę. Ci kumamgahowie, którzy przetrwali, wyewoluowali w dwa gatunki: ludzi pustyni i Jawów. Mówi się, że ci, którzy skryli się w jaskiniach, stali się Jawami, a ci, którzy zostali na powierzchni, zostali Gorfasami, czyli właśnie ludźmi pustyni. Ciekawostka numer cztery. Jawowie wymieniają się nawet członkami swoich rodzin. Jak podają legendy, raz do roku odbywały się zjazdy Jawów na Tatooine. Wymieniali się wtedy rozmaitymi znalezionymi czy ukradzionymi dobrami i po prostu robili biznes między sobą. Niczym niezwykłym także było wymienianie się członkami rodzin. Po prostu sprzedawano córki i synów i był to element handlu jak każdy inny, a takie małżeństwo przypieczętowywało współpracę między klanami. Nie da się ukryć, że rozwiązanie takie było mądre. Zapewniało napływ świeżych genów do każdej z jawowych rodzin. Nie wiadomo, czy jawowie z innych niż Tatooine planet robili podobnie. Nie ma na ten temat informacji. Ciekawostka numer pięć. Jawowie mają swój własny język, co zapewne zauważyliście na filmach. Między sobą porozumiewają się językiem jawaskim, ale gdy porozumiewali się z przedstawicielami innych gatunków, używali innego, bardzo uproszczonego języka. Nazywał się po prostu jawaską mową handlową, Jawa Trade Talk. I był na tyle prosty, że pozwalał dobić interes z innymi mieszkańcami Tatooine. Wiemy, że Owen Lars na przykład przynajmniej rozumiał ten język, a oglądając epizod drugi Star Wars można wywnioskować, że Anakin posługiwał się tym językiem całkiem dobrze, no bo widzimy w filmie scenę, jak dogaduje się z Jawami. Ciekawe, że Jawowie nigdy nie nauczyli się posługiwania galaktycznym wspólnym na większą skalę, choć były jednostkowe przypadki, w legendach oczywiście Jawów, którzy porozumiewali się płynnie we wspólnym. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wiecie coś na temat Jawów, o czym nie wspomniałem, to koniecznie dajcie znać. Komentarze są jak zwykle do waszej dyspozycji. Jeśli chcecie wesprzeć finansowo Bibliotekę Ossus, to możecie to zrobić albo przez Patronite'a, albo przez wspieranie na YouTubie. Będzie mi niezmiernie miło i tym gestem sprawicie, że filmy będą jeszcze lepsze. Wpadnijcie na grupę Rycerze Ossusa na Facebooku i koniecznie na naszego Discorda. Oczywiście wszystkie linki do wspierania też są na dole w opisie filmu. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i często się uśmiechajcie. Pa, pa!